Cześć, witajcie, z tej strony Dark Toucan. Witam bardzo serdecznie w Pogaduszkach numer dwa. I dzisiaj obgadamy sobie trzy bardzo ważne dla mojego kanału sprawy. Pierwsze, czemu zmieniłem awatar kanału oraz nazwę. Drugie, jak wygląda nagrywanie, jakie prowadzę. I trzecie, czemu nie nagrywam niektórych serii. Jeden. A więc dlaczego zmieniłem nazwę, awatar i generalnie trochę content kanału? A więc yy, wszystko zaczęło się od tego, że yy, nie posiadałem nigdy swojego własnego wyszukiwania. To znaczy, że jak się wpisywało, nie wiem, Plokun dwadzieścia trzy, czy tak jak się nazywałem poprzednio, to nie była to, nie było żadnej opcji do wybrania, tak? To znaczy, że mniej by było wyświetleń, jak się nazywałem Plokun dwadzieścia trzy. Ponieważ również były cyferki. Generalnie cyferki w nikach są niepotrzebne, warto wymyślić coś oryginalnego, żeby tych cyferek nie było. A więc ja wymyśliłem Dark Toucan. Pierwszy wynik w zasadzie, jaki może tylko być. Piszesz Dark Toucan, od razu masz mój kanał. Po drugie, ma swoje własne wyszukiwanie. A po trzecie, no łatwo jest zrobić ogólnie awatar i content do takiego kanału, więc nie ma problemu. Skąd się wziął nick i awatar, w sensie ogólnie content Tukana? A więc wszystko zaczęło się od tego, że znalazłem moją starą książkę o zwierzętach, na której okładce był właśnie tukan. I ta książka ma naprawdę bardzo dużą historię, bo dostałem ją chyba na trzecie urodziny, ale yy, no, nieważne. Więc zobaczyłem tego tukana i sobie pomyślałem tak. Chwila, mroczny, tak, coś tam przeanalizowałem, <laughs> nie pamiętam dokładnie co. I sobie pomyślałem, że fajnie by było mieć właśnie taki awatar, taki trochę podobny do tukana. Więc wymyśliłem, zrobiłem sobie na Photoshopie yy, tukana przed księżycem. Na początku tam jeszcze z tyłu był ogień, ale on w ogóle nie pasował do księżyca. Więc zrobiłem tylko tukana na tle księżyca. I to moim zdaniem wyszło bardzo na plus. Yy, bo naprawdę ten awatar wygląda fajnie. I stąd właśnie się wzięło Dark Toucan.
Dwa. Jak wygląda nagrywanie moich filmów? Otóż tak naprawdę większość nagrywania moich filmów to są streamy, tak? Streamy nagrywam przez O B S-a, tak jak każdy. Ale jeżeli chodzi o takie filmy jak teraz, czyli pogaduszki, to nagrywam sobie normalnie kamerą w telefonie ciemny ekran, żebym tam potem mógł wklejać zdjęcia. Następnie nagrywam do tego ciemnego ekranu głos, tak jak teraz nagrywam. I potem ewentualnie jeszcze jakieś napisy robię, żeby nudno nie było. Dokładnie to redaguję to, co mówię, po prostu takie najważniejsze momenty. Yy, I na tym to polega, ale oczywiście wcześniej muszę wszystko sobie zaplanować, zrobić, tak, to co mam powiedzieć. A więc, no, tak to wygląda. Głos i ten ciemny ekran, co mówiłem, jest robiony w YouCut na telefonie, więc możecie sobie pobrać, jest za darmo. I ogólnie bardzo przyjemnie się pracuje na tej aplikacji, niby na telefonie, ale naprawdę łatwo jest i fajnie.
Right. The afterlife, put a flame.
Trzy.
It's a game, I'm a coach, I'm a captain, right? I'm a name, I be
Czemu, jak na przykład powiedziałem w poprzednich pogaduszkach, że będzie Crashlands albo Valorant, nie było ani jednej z tych gier? Słuchajcie, ja generalnie robię tak, że mi się czasami podobają gry, a potem z biegiem czasu się nudzą, tak? Na YouTube'a ogólnie nagrywam mało, ale to w sumie i tylko i wyłącznie przez czas, bo gdybym miał dużo czasu, to bym z chęcią sobie ponagrywał. Ale no, mniej więcej tak to działa, tak? Teraz na przykład chciałbym zrobić serię Sea of Thieves, ale za bardzo nie mam czasu, lecz postaram się zrobić. Bo nawet zrobiłem już trailer do tej serii. A więc to już wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, trzymajcie się, no i cześć!